Cześć, nazywam się Zuzanna Walczak i jestem magistrem kosmetologii, a w dniu dzisiejszym opowiem Wam o zabiegach na już, czyli zabiegach bankietowych. Czy warto je wykonywać? Bardzo często zdarza się tak, że za pasem jest już ślub, mamy karnawał, wielką imprezę, spotkanie z szefem czy inne służbowe wyjście, na którym chcemy wyglądać idealnie, a niestety już nie ma czasu na to, żeby poddać się seriom zabiegowym, żeby inwestować w drogie kosmetyki, żeby decydować się na medycynę estetyczną, bo nie zawsze też jesteśmy do tego przekonani. Co gdybym powiedziała Wam, że faktycznie istnieją zabiegi, które dają efekty na już? Istnieją i są to właśnie zabiegi bankietowe. Zabiegi, które są szybkie, które są bezpieczne i które dają efekty natychmiastowe. Zazwyczaj całe takie procedury bankietowe trwają zdecydowanie krócej niż typowe sesje takie kosmetologiczne, na które klientki przychodzą. Natomiast jest to również plus dla osób, które żyją w ciągłym biegu, które mają bardzo dużo pracy. Jest to taki zabieg, na który one mogą wpaść, mogą go sobie wykonać i lecieć dalej do pracy. Skóra bezpośrednio po zabiegu wygląda bardzo dobrze, bo efektem takiego zabiegu jest faktycznie napięta, odżywiona, maksymalnie nawilżona i rozświetlona skóra. Raczej tutaj nie nie przewidujemy żadnych skutków ubocznych w postaci zaczerwienień, w postaci podrażnień skóry, bo nie taki efekt mają te zabiegi osiągnąć. Ten zabieg ma za zadanie maksymalnie Wam nawilżyć skórę, zadbać o nią w jak najkrótszym czasie, tak żebyście mogły się cieszyć idealnie gładką skórą, w ramach możliwości oczywiście, do wielkiego wyjścia. Nawet idealny makijaż, taki, który byście wykonały, wykonały u naprawdę wielkiego makijażysty, nie będzie wyglądał idealnie w momencie, kiedy wasza skóra nie wygląda idealnie i nie jest perfekcyjna. Najczęściej zabiegi bankietowe oparte są na działaniach peptydów, na działaniach kwasu hialuronowego, na delikatnych złuszczaniach, na przykład oczyszczaniach wodorowych. Mogą być to oczywiście połączenia jakichś zabiegów, które finalnie będą dawa-, dawały efekt właśnie bankietowy, efekt lunchowy. Jest to bardzo popularna nazwa, em, właśnie jako alternatywa dla zabiegów bankietowych, czyli zabiegi lunchowe. Dlatego, że jak w formie lunchu możemy sobie wskoczyć na taki zabieg i właśnie odświeżyć naszą, naszą skórę. Uwierzcie mi, że nie zawsze kosmetyki, które mamy w domu, dają radę na tyle zastymulować nam tą skórę, na tyle ją odświeżyć, żebyśmy mogły się cieszyć ich zdrowym i jędrnym wyglądem. Jest to naprawdę ważne w momencie, kiedy mamy wielkie wyjście, wielką imprezę i chcemy wyglądać dobrze na już. Jest to właśnie zabieg, który pomoże Wam cieszyć się zdrową, promienną, rozjaśnioną, nawilżoną skórą w efekcie now.